Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił. Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwileczkę. Wiele proroctw zapowiadało Emanuela, księcia pokoju. I wiemy, że to zostało potwierdzone w Boże Narodzenie, kiedy mędrcy oddali pokłon Chrystusowi, temu dzieciątku w żłóbku, oddali mu pokłon, jak oddaje się królowi, i złożyli mu należne dary. 30 lat Chrystusa w ukryciu. Pokonuje drogę kenozy, zejścia w dół, do największej depresji, jaka jest na tym Łez-Padole, schodzi do wód Jordanu, żeby otworzyć niebo, żeby cały lud usłyszał: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Tu już objawiła się godność królewska Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, tego, który ma władzę nad życiem i nad śmiercią. On jedyny nie wyznawał tam grzechów. Przyjął chrzest z rąk chrzciciela dla każdego z nas. A potem, udając się w kierunku Jerozolimy, najpierw zatrzymał się 40 dni, 40 nocy na pustyni, niedaleko Jerycha, po to, aby przygotować się na tą misję, w której przewidział obwieszczenie siebie królem wszechświata. I kiedy był ostatni dzień tej jego próby, kiedy już doskwierał mu głód, kiedy miał osłabione ciało, objawił się demon w trzech pokusach i jedną z nich Pokazał, że to On jest księciem tego świata, to On panuje nad wszelkimi dobrami i chciał zaproponować Jezusowi Chrystusowi bogactwa wszelkiego świata. Jezus Chrystus to odrzucił. I potem, kiedy głosił dobrą nowinę, niejednokrotnie chcieli go obwieścić królem, ale zawsze udawał się na miejsce pustynne, przechodził do innego miasta, do innej wioski, bo nie szukał poklasku, bo nie chciał władzy w tym wymiarze ludzkim. Obwieścił dopiero, chociaż wiele było przykładów, kiedy Jezus Chrystus pokazywał, że On jest prawdziwym królem. Kiedy czynił cuda, kiedy mówił w przypowieściach, bardzo często mówił o sobie. Mówił o swoim Ojcu, mówił o tej relacji królewskiej. Ale nigdy nie chciał tego obwieścić bezpośrednio. Dopiero objawia to właśnie w tym dialogu z Piłatem, kiedy pokazuje, że jego królestwo nie jest z tego świata. Przypomina każdemu z nas to zaproszenie do życia wiecznego. Przypomina to obdarzenie królestwem, taką godnością królewską, synowską podczas Chrztu Świętego, bo każdy z nas został namaszczony podczas chrztu Krzyżmem Świętym na proroka, kapłana i króla. Przypomina to, że ten, który widzi w Jezusie Chrystusie Króla Wszechświata, ma też królewskie życie. Obwieszcza to w momencie bardzo trudnym, kiedy jest przyodziany w szaty szkarłatne, kiedy jako berło dano mu trzcinę do ręki, kiedy go wyszudzono, opluto, kiedy go cierniem ukoronowano, kiedy jako tron dla niego przewidziano krzyż. I okazuje się, że to, co miało być narzędziem, przemysłem pogardy, odrzuceniem, pokonaniem, zabiciem Boga, okazało się jego ogromnym triumfem nad śmiercią, nad grzechem, bo na krzyżu nie tylko widzimy śmierć i udręczenie, ale widzimy zapowiedź zmartwychwstania. Widzimy w krzyżu bramę do nieba. Widzimy tego, który naprawdę kocha swój lud, aż do oddania za niego swoje życie. Wszystko to było możliwe dzięki temu, że Chrystus umiłował prawdę i był posłuszny swojemu Ojcu aż do końca. I dlatego Piłatowi, który nie rozumiał, co to jest prawda, który wykorzystywał całą tą sytuację z Chrystusem do swoich gier politycznych, żeby załatwić interesy z Herodem, z faryzeuszami, z Rzymianami, Ale On wtedy mówi, że przyszedł dać świadectwo prawdzie, zaufanie Słowu. I bracia i siostry, dzisiaj też jesteśmy do tego zaproszeni, aby ta godność królewska objawiła się w nas. Jezus Chrystus nie wstydził się prawdy. Nie wstydził się tego całego swojego życia, tej historii, którą Pan Bóg dla niego przewidział. Tej historii naznaczonej krzyżem. Dlatego, że to, co po ludzku wydawało się pasmem nieszczęść, kiedybyśmy tak z boku patrzyli na historię tego syna cieśli z Nazaretu, okazało się, było przepięknie utkaną historią miłości, miłosierdzia do człowieka. Bardzo często prawda przychodzi do nas w zaskakujący sposób i przychodzi zupełnie z innego miejsca, niż byśmy się spodziewali. Bracia i siostry, z takim nastawieniem, z takim wytężonym wzrokiem i słuchem też dzisiaj zanurzajmy się w tym misterium Eucharystii, gdzie dla nas dokonuje się to misterium męki pańskiej. Dokonuje się to misterium śmierci, ale też jednocześnie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Bo Chrystus chce, abyśmy zobaczyli, że Jego krzyż na koniec jest krzyżem chwalebnym. Krzyżem, który mnie i Tobie przynosi poprzez prawdę zbawienie. Amen.